Była już mowa o demonach i piosenkarzach, to czas na kosmitów i piosenkarzy. Tak przynajmniej podejrzewam, że są to, to jakieś zawody muzyczne, plus przy okazji kasowanie rywali ze sceny muzycznej w sposób dość brutalny. Albo na przykład właśnie z jednej strony mamy akcję z muzyką, a z drugiej strony mamy akcję związaną, podejrzewam, z ziemianami, którzy oczywiście walczą o przetrwanie. Przy okazji trwania koncertu ktoś na przykład rozbraja granat i pozbywa się złych kosmitów. Tak przynajmniej jest to pokazane w jednej ze scen finałowych. Mam tutaj zaprezentowane grafiki, które są stop-klatkami z animacji. I zobaczcie, jaki piękny styl. Dawno nie widziałam w ogóle tak pięknie wykonanych grafik dwa D i oczywiście animowanych tych grafik, bo to są oczywiście stop-klatki. Zachęcam do zobaczenia, o co chodzi z tym Alien Stage. Gdybym miała powiedzieć, w jakim to stylu jest animowane, to jestem pod wrażeniem płynności w tych animacjach i wygląda to miejscami jak właśnie Łowczynie Demonów, ale tak jakby to było rysowane nie w, właśnie w trzy D, a w dwa D. Ja generalnie jestem za animacjami w dwa D, więc jestem oczarowana tą całą tutaj produkcją. Brawa dla autorów, nie ukrywam. Kiedy oglądałam jeden z odcinków tutaj na kanale, to skojarzyła mi się też wystawa w krakowskim Muzeum Mankha i była takie porównanie demonów słowiańskich i demonów właśnie z kultury japońskiej. I jeden ze współczesnych obrazów był taki dość niepokojący, to były tak jakby ptaki, które były jakby żywą pochodnią i one spadały w dół. I kiedy zobaczyłam właśnie na przykład tą scenę tutaj w tym finale, to mi się skojarzyło właśnie z tym obrazem, takim właśnie post-apo, coś się zaraz coś niepokojącego stanie. I tutaj Wam pokazuję fragment animacji z tej serii. Mamy jakieś właśnie szczepionki, czy nie wiadomo coś, czy kosmici coś kombinują, czy ziemianie, coś się dzieje. I w ogóle jestem pod wrażeniem w ogóle tej sceny z motorem i bohater tutaj się pojawia. Mamy i z oddalenia sceny, i z bliska, przepiękne. Zobaczcie, animacja dwa D. Pięknie, naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, zachęcam do zobaczenia. A tutaj mamy właśnie scenę z piosenkarzem i to mi bardzo pasuje do Demon Hunter.